Witajcie w kolejnym odcinku Gwiezdnych Newsów. Spis treści i wszystkie linki tradycyjnie macie w opisie. A teraz, bez dalszego przedłużania, zaczynajmy. Przed nami już ostatni odcinek ostatniego sezonu The Bad Batch, czyli Parszywej Zgrai, który według zapowiedzi twórców, głównego aktora głosowego, plotek, a także kierunku, w jakim to wszystko zmierza, nie zapowiada się na happy end. Fani prześcigają się w teoriach, kogo z bohaterów pożegnamy na zawsze, jak i do czego to doprowadzi. Ja sam mam kilka różnych wizji na ten temat. Jednak zastanawiać się powinniśmy, czy na pewno będzie to koniec. Najpewniej będzie to pożegnanie z większością oddziału, ale co z wątkiem Rexa, Echo, Wolfa, Gregora, Klona X, Rebelii Klonów, co dalej z Ventress? Odpowiedzieć na te pytania twórcom byłoby ciężko nawet w 40-minutowym odcinku, a takiego niestety nie dostaniemy, gdyż finał ma trwać około 25 minut z napisami. I tak pojawiły się fanowskie teorie, podsycane co jakiś czas przez twórców, że dostaniemy kolejny, nowy serial, będący kontynuacją Parszywej Zgrai, opowiadającą o rebelii klonów. Z jednej strony miałoby to trochę sensu, gdyż ostatnie odcinki mogą nam teasować nadejście nowej produkcji, w której nie pojawiłaby się nasza grupa, a główne skrzypce graliby Rex i Echo. Mogłoby to być przeniesienie niewykorzystanych odcinków i pomysłów na całkiem nową produkcję, zupełnie tak, jak było z Bad Batch. I przecież, jak mówiłem, twórcy ciągle podsycają te teorie. Z drugiej strony natomiast możemy się zastanawiać, czy musimy wiedzieć absolutnie wszystko o każdym wydarzeniu w historii galaktyki. No i czy to nie Bad Batch miało być wielkim zwieńczeniem dziedzictwa George'a Lucasa? Jeśli chodzi o mnie, ja taką produkcję bardzo chętnie bym przyjął. Jej powstanie jest według mnie bardzo prawdopodobne. Tylko jeśli to faktycznie prawda, to jakby ten serial nazwali? Mieliśmy już The Clone Wars, to teraz co? Clone Rebel? Na odpowiedź na to pytanie przyjdzie nam niestety raczej trochę poczekać. Na szczęście nie będziemy musieli długo płakać nad zakończeniem przygód oddziału 99, bo już 4 maja, w Światowy Dzień Star Wars, premierę będą miały Opowieści z Imperium, czyli drugi sezon antologicznego serialu animowanego, którego zwiastun znajdziecie na kanale, a i pozdrawiam Dartha Cebulę. Dla przypomnienia, sezon pierwszy serialu, nazwany Opowieści Jedi, opowiadał historię Jedi, a konkretnie przechodzenia na ciemną stronę hrabiego Dooku i dorastania Ahsoki Tano. Drugi sezon skupić się ma na Morgan Elsbeth oraz Barriss Offee, której dość dawno nie widzieliśmy. Co ciekawe, moim zdaniem łączy się to trochę z poprzednim tematem i potwierdza to dawne plotki, a mianowicie, jakiś czas temu twórcy serialu, a nawet aktorka podkładająca głos Asajj Ventress, potwierdzali, że to nie koniec tej postaci, a Bad Batch to tylko przedsmak tego, co ma nadejść. Wcześniej do internetu wyciekły informacje, iż w Lucasfilmie poza drugim sezonem opowieści Jedi pracuje się obecnie nad dwoma projektami, czyli, uwaga, uwaga, Tales of the Bounty Hunters oraz Tales of the Sith.
I szczerze mówiąc, długo zastanawiałem się nad tymi pogłoskami. Z jednej strony w nie wierzyłem, z drugiej jednak sądziłem, że serial skupiać będzie się na razie tylko na Jedi. A tu nagle wpadł zwiastun opowieści z Imperium, moim zdaniem potwierdzający plotki o reszcie tego typu produkcji. Nie zdziwiłbym się, gdyby następnym sezonem byłyby opowieści łowców nagród, gdzie połowa odcinków przypadłaby dla Ventress, a druga, i tu moje spekulacje i życzenie, przeniosłaby historię młodego Boby Fetta, opowiedzianą w niedokończonych odcinkach Clone Wars, a do której odwołują się bohaterowie w jego serialu. Kolejny tytuł, Tales of the Sith, też miałby trochę sensu, zwłaszcza że niedługo wychodzi The Acolyte, gdzie mogą się pojawić odniesienia do legendarnych lordów. A jak mówiliśmy już o zapowiedziach, to nie można nie wspomnieć o zwiastunie fabularnym gry Star Wars Outlaws od studia Ubisoft, który miał nieść pozytywne odczucia po ostatnich aferach z branży gier, a przyniósł tylko kolejne kontrowersje związane z dość wysokimi cenami różnych edycji gier, wymaganą instalacją połączenia z internetem, a także z misją dla Jabby, dostępną tylko dla graczy, którzy dopłacą. Ale cóż, przynajmniej będzie można zagrać w Sabaka. Premiera 30 sierpnia. Także to by było na tyle w tym odcinku. Nowy serial o klonach, Tales of the Sith, Tales of Bounty Hunters. Na którą z tych produkcji czekalibyście najbardziej? I czy zagracie w Star Wars Outlaws? Ja się z wami żegnam, do usłyszenia w następnych odcinkach i niech moc zawsze będzie z wami. Cześć!